Cześć i czołem, z tej strony Klimat SDR, a to jest pierwszy odcinek otwierający serię Zagrajmy w Call of coś tam, za cholerę nie umiem tego wypowiedzieć, aczkolwiek gra prezentuje się bardzo ładnie w menu głównym i zaraz zobaczymy, co ta gra jeszcze nam ciekawego zaoferuje. W takim razie przechodzimy Play, New Game, czy coś w tym stylu, Story, New Game, Yes and Normal. Oczywiście w tym momencie spotykamy się z prolog wróć, nie, to jeszcze nie. Wstępniak. Znajdujemy się w Kansas w roku 1910. I tak dalej, i tak dalej. Ja to przewinę, bo jest to nudne. Tak, będę przewijał cutscenki, zważywszy na fakt, że znając życie są one tutaj bardzo długie, a ja nie mam aż tak pojemnego dysku, by to wszystko móc pomieścić u siebie. Dlatego, no cóż, coś za coś, prawda? Już nie wspomnę o czasie renderingu wynoszącym średnio 4 godziny na 20 minut całego materiału. Plus do tego 2 do 3 godzin wrzucania tego filmiku na YouTube. I klikamy Start Game i zaczynamy. Checkpoint.
It was about 30 years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs.
30 lat, coś tam, coś tam. Okej, ja bym chciał już zacząć grać, dziękuję.
I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day. I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
Funny, ha-ha.
No, Steve, the other kind of funny.
<laughs> Nie, nie zrozumiałem, ale takie przerwniki zazwyczaj są śmieszne. <laughs> Press O bądź 0. Okej.
You heard Pat. You need to stay here and keep an eye on the road.
O, fajnie, przynajmniej będę wiedział mniej więcej w przyszłości, gdzie iść.
That's not fair. We're missing all the fun. I knew those two morons would never let me through.
Nie będę chodził bez celu. O proszę, sześciostrzałowiec.
I had no choice.
I to właśnie lubię.
Is he with us?
Plus 50 i plus 75 do zajebistości. O matko, kocham tą grę.
Was it Pat Garrett's posse? Oh, yeah.
Mogę dosiąść konia? Mogę dosiąść konia?
I heard the shots and I knew I had to move fast.
Chcę dosiąść konia. Nie mogę.
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
Okej, pomagamy w mieście czy coś w tym stylu.
I decided to help Billy and the boys out of it.
Space, aha, dobra, Q.
So that's just what I did.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i gdzieś tam mi spierniczył. Przepraszam za moją nieudolność strzelecką, aczkolwiek jeżeli mam być szczery, to ledwo co widzę ten celownik.
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Poszło. No, ładuj, ładuj, ładuj.
O kurde. Mam nadzieję, że tamten mnie nie trafi. O proszę, jeszcze tutaj. Dziękuję, do widzenia. Plus 5 do zajebistości. Ty, ilu ich tam jest jeszcze? Nie wiem, zaświeciło się, to świeciłem. Oj, dobra, nie będę się wysuwał. Naprawdę jestem tak cienki w tą grę? To trzeba być szybkim, bo to dziki zachód. Dobra, strzela gdzieś stamtąd czy coś, nie wiem. No co jest? Koleś ma kamizelkę kuloodporną czy co? Ta, myślę, że ciebie też mogę zabić. Masz coś, co mogę sobie wziąć? Nie, okej. Który jeszcze? No który? Gdzieś tu, po lewej. Ta.
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
Ty, no nie widzę typów. Zdychaj! Jak to powiedział jakiś mędrzec. Voila! Ty, no co oni mają jakieś kamizelki jak Bonnie Dydy? Albo ja po prostu jestem tak lewy i tyle.
Still, one of them reached the water tower.
O proszę!
Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there. Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
Nie ma za co. Czyli wystarczy przechodzić po tych ludzikach, żeby zdobywać po nich ammo. Dobra, spokojnie, zaraz się ich załatwi. Ty, no rzeczywiście oni mają jakieś kamizelki czy coś, no bo strzelam w nich. Tak jakby. Kurde, nie mogę coś trafić.
Dobrze.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
Fuck yeah, skill! Skill points. Dobra, dual. I, dobra. Muszę sobie załatwić spolszczenie, żeby mam być szczery. Nie jestem jakiś najgorszy, jeżeli chodzi o spolszczenia, o angielski, aczkolwiek no. Tu jeszcze był gdzieś jakiś. Dobra, tu to.
Then I heard a friendly voice yelling at me from the window. Back door! We'll cover you! Stop aiming, you idiot! Truth be told, things weren't much better behind the house. Watch your flank! I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad.
Teraz strzelam trochę na oślep. Czy aż będzie jakiś pojedynek, coś w tym stylu, wiecie co jest 5?
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo. It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
Okej, będzie jakieś fajne coś.
And like that, I was inside, none the worse for wear. I passed Dirty Dave.
Siema.
And upstairs I found Billy and Charlie Bowdre.
O ja! I to jest właśnie 5. Fajnie zrobieni, ładnie pokazani. Crackshot! 2-1 killed by H21.
Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window."
Wait, so you were friends with Billy the Kid?
Yeah, sort of. Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm. I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming. That's when Charlie got hit. "They're catching us in a crossfire," shouted Billy.
O nie!
"Get to the other side."
Z tego jakoś mi się tak łatwiej strzela. Jakoś tak bardziej wszystkich tutaj widzę.
This son bitch is pissing me off.
Voila, dziwko.
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
What's that mean?
It means that it was time to cut and run. They got a Gatling, Billy shouted. Get the horses and bring 'em round back. I'll draw their attention.
Dobra, spadamy stąd.
He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it?
Gdzie?
But I went anyway. Dumbass that I was back then.
Nie, mam wracać.
Many would have fled in my place. But I had that false sense of invincibility that many young men have, like Jack here.
Gdzie jest ta gwiazdka? Tam jest, dobra.
What are you saying, old man?
Jack
He's just joshing with you. Yeah, he better.
What the fuck?
Mr. Greaves, please continue.
Please, call me Silas, ma'am. Now, where was I?
I tyle, dziękuję, dobranoc.
You were heading for the barn.
I lecimy, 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 lecimy. Pięknie, ładnie i w ogóle.
Scalp your ass.
Okej, F to mi.
Right. Making my way to the castle of fallen
O kurwa, to było zajebiste.
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
No tak. Jednakże trzeba trochę dłużej czekać, aż się
It's you or me.
naładuje, prawda? O, coś w tym stylu. Okej, dobra.
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
Dobranoc, skurczysynie.
Finally, I had the stables within my reach.
Dobra, trzeba ładnie na szybko przeładować. Mamy skilla. Aha, longer combos, okej, to sobie na pewno damy. I lecimy dalej.
And that's when I met Sheriff Pat Garrett.
Sheriff Pat Garrett.
I read that you went toe-to-toe with him, sir. That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
Tum, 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 tum. No. To jestem ja? Fajnie. Gwiazdka jest, to się liczy. Pat Garrett. This is me, Pat Garrett.
You challenged him to a showdown.
You read that in a time.
O proszę, pojedynek. O ja właśnie to chcę.
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
Dobra, zaraz nam objaśnimy co i jak. Aha, dobra, muszę tak trzymać cały czas na nim. Fokus się jakiś tam ładuje.
And that you killed him in a fair fight.
Minus 1700 do zajebis.
Is that what that penny dreadful said? No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett.
<laughs>
Let me start again.
Fuck ja.
I finally reached those damn stables
No nie no, co jest 5?
and stepped inside, and bam! Last thing I heard was Garrett's voice.
Bam! That's not Billy.
That's not Billy.
And go on. How did it end?
And, boy, that was just the beginning.
Fuck yeah! Kurde, 37, muszę nad tym popracować. Bla, bla, super i tak dalej, skills i tak dalej. Super! I tym właśnie sposobem kończymy rozgrywkę, a dokładniej rzecz ujmując, pierwszy odcinek serii gry o nazwie, jakiej nie potrafię do końca wymówić, dlatego nie będę się jeszcze bardziej błaźnić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, śledzenia mnie na bieżąco i oczekiwania na kolejne odcinki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę udanej nocy, miłego dnia. Klimat SDR, cześć!